<coughs> Hej, cześć, witam, słuchajcie, słuchajcie, dzisiaj chciałem wam powiedzieć o tym, jakie mogą być takie, takie można powiedzieć, ciekawe pomysły na, na tak zwane dorobienie sobie, jeśli chodzi o pieniądze. Jak można sobie dorobić? Słuchajcie, są różne sposoby, żeby sobie dorobić. Można znaleźć, po pierwsze, po pierwsze, można znaleźć drugą pracę. Drugie, można, moi drodzy, moż, można, słuchajcie, można jeszcze, można jeszcze na przykład, można jeszcze, moi drodzy, na przykład, yy, jeśli człowiek jest w miarę ogarnięty i, pod, i zna się na różnych, na prowadzeniu firmy, zna się na prowadzeniu firmy i tak dalej, to może założyć, założyć, jak to się mówi, własny biznes. Eee, A po trzecie, po trzecie, tak chyba po trzecie, bo już zapomniałem, eee, można jeszcze, można jeszcze oszczędzać. Więc niestety w, w oszczędzaniu jest o tyle dobrze, że jak oszczędza się pieniądze, to często też to wiąże się z, wy, z pewnymi wyrzeczeniami, czyli na przykład w moim przypadku ja, żeby móc oszczędzać, znaczy kiedyś byłem dwa razy szerszy, bo byłem trochę grubszy, tak? E, odkąd przestałem tyle jeść, to zauważyłem, że mam, jakby to powiedzieć, jak człowiek więcej je, to więcej wydaje pieniędzy, a jak człowiek, e, a jak człowiek mniej wydaje, a jak człowiek mniej je, to mniej wydaje na pieniądze, na, mniej wydaje pieniędzy, czyli dzięki temu też jakoś teoretycznie można sobie zaoszczędzić pieniądze, czyli można mieć e, jakieś oszczędności. No i jeśli o mnie chodzi, to byłoby na tyle. Jeśli film Wam się podobał, zachęcam Was, dajcie na dole łapkę w górę, tam na dole. Jeśli chcecie być na bieżąco z moimi filmami, to również Was zachęcam do dania subskrypcji. Ja się z Wami żegnam. Cześć.